Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym przedstawić ćwiczenia z zakresu koordynacji wzrokowo-ruchowej. Do tego ćwiczenia przyda nam się jakaś butelka z wodą czy coś sztywnego. Ja mam akurat pachołek oraz kółeczka, które będziemy mogli nawlekać na ten pachołek, czy też butelkę. Dobrze jest mieć różnokolorowe kółeczka, dlatego wtedy z dzieckiem będziemy mogli się pobawić w różnicowanie kolorów, co będzie trochę wersją atrakcyjniejszą. I uwaga! Wzmacniając gorset mięśniowy, podnosimy obydwie ręce do góry i nawlekamy takie kółeczka. I jeśli mamy różne, to mówimy teraz kolor niebieski, kolor zielony, kolor fioletowy, kolor żółty, kolor fioletowy, kolor czerwony i tak dalej, aż nawleczymy wszystkie kółeczka. Następnie przekładamy pachołek na prawą stronę i lewą ręką bierzemy kółeczko i nawlekamy. I tak samo jest możliwość różnicowania kolorów. Jeśli dziecko sobie radzi z tym zadaniem bez problemu, to wtedy robimy wersję trudniejszą, czyli ręce obydwie do góry, a jedna ręka przekłada. Z różnicowaniem kolorów. Przekraczamy linię środkową ciała. Po tym ćwiczeniu przekładamy pachołek na drugą stronę i analogicznie robimy to samo z przekraczaniem linii środkowej ciała, tylko wtedy pachołek jest po lewej stronie, a my prawą ręką nakładamy. W takim razie to wszystko i do usłyszenia, do zobaczenia.